Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie, dziś Zieten, dwie bitewki na nim. Będziecie mogli zobaczyć, jak grać na blisko w warunkach przyjaznych, czyli jesteśmy top tierem, i <laughs> mało przyjaznych, czyli już niestety jako mięso. Niestety ten pancernik cały czas jest, jak jego poprzednicy, dosyć łatwy do otwierania. Niemniej względem siódmego tieru dostajemy ciekawszą dodatkową, która całkiem przyjemnie już tłucze. Jest efekt. Dostajemy lepsze torpedki, lepsze działa, bo kaliber już czterysta. Co prawda dział tylko sześć, ale mają fajny reload. Trochę więcej hapsa. I okręt jest o wiele fajniejszy do manewrowania, jest trochę szybszy. Ma niezłe kamo, dwanaście kilometrów, więc możemy podejść dosyć blisko przeciwnika, będąc niezauważonym. Praktycznie od razu załączą się dodatkowe, więc pod tym względem jest super. I dalej jest to okręt do tej samej gry co wcześniej. Więc tutaj wykorzystujemy to, że mamy na jednej i drugiej stronie dużo wysepek. To, jest, to są najfajniejsze mapy pod te, pod te okręty niemieckie, pod tą linię. Bo mamy tutaj dużo miejsca, gdzie możemy sobie pływać, manewrować i nałapać jakieś jednostki gdzieś niespodziewanie, postrzeliwać, potorpić, postrzelać, uciec za wyspę. Tak samo jest z drugiej strony, tu jest, tu jest ta sama bajka. Też jest dużo wysepek, więc można się bawić. Środek dla mnie odpada. Płynięcie tego typu jednostką na środek jest samobójstwem. Zazwyczaj będziecie dostawać jakieś crossfire'y ze wszystkich stron, jak tutaj na przykład byście byli, więc, więc nie. Są różne mapy, które jedne lepsze dla tego typu okrętu, bo jest tam dużo wysepek, zwłaszcza właśnie na jednej albo drugiej flance, bo te okręty najlepiej według mnie sprawują się właśnie na flankach, że jedną stronę mamy w stu procentach bezpieczną, bo jest tam koniec świata i można nas tylko klepać albo z przodu, albo z boku, w zależności od tego, na którym boku jesteśmy. Więc tam należy się udawać tego typu jednostkami, stamtąd klepać, próbować coś ugrać i tam najczęściej jak jest jakiś dobry gracz, to właśnie go spotkacie. Co do torpedowania, oczywiście z bliska te torpedy są rewelacyjnie, tutaj w tej bitwie jeszcze zobaczycie, jak fajnie działają. Z daleka bardziej na czuja, na punkt, gdzie ktoś na przykład sobie stoi, jakiś D S, Stalingrad, coś takiego, można potorpić, albo w dym i tyle. Reszta to jest takie bardziej losowanie lotto, może wejdzie, może nie wejdzie. To jest pięćdziesiąt węzłów. Przeciwnik ma mnóstwo czasu, <clears throat> żeby sobie te torpedy sześć razy ominąć. Co do dodatkowej, tutaj w poprzednim filmie były komentarze, że Eksperci policzyli, że lepiej brać sobie lepsze, lepszą penetrację na dodatkowych działach. No ja mówiłem na początku, że można brać jedno i drugie. To jest, na niższych tierach to jest bardziej kwestia tego, ile, ile lekko opancerzonych jednostek będziemy mieli naprzeciwko, bo w bitwie przecież będziemy mieli naprzeciwko i niszczyciele, krążowniki, pancerniki. Nie zawsze będziemy trafiać na to, co te działa nie są w stanie rozłupać, bo będą, bo będzie tam za twardy pokład i tak dalej. Na wyższych tierach yy, wydaje mi się, że, że, że jak najbardziej mają rację, że już dziewiątką, dziesiątką yy, byłoby lepiej chyba brać zamiast yy, pożarów yy, dodatkową penetrację, bo tam jest więcej pancernego takiego bardzo sprzętu, który będzie ciężko otwierać. No ale z drugiej strony to jest też kwestia, nie oszukujmy się, trochę farta, bo jeśli nasza dodatkowa po jakiejś erce wrzuci dwa trzy pożary, no to zadamy gigantyczne obrażenia. Tutaj miałem już bitwy, że po sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy z pożarów robiłem, więc to jest też trochę kwestia no farta, niczego więcej, ale okej, jeśli ktoś tak policzył i bardziej się opłaca, bierzcie, <laughs> bierzcie wzmocnione tutaj o dwadzieścia bodajże pięć procent działa dodatkowe i może faktycznie efekt będzie lepszy. Nie mówię, że nie. Mówiłem na samym początku, że jedne i drugie według mnie mają swoje wady i zalety. Tyle. Co do walki z podwodniakami, nie bałbym się za bardzo na tych pancernikach. Według mnie są one najlepsze do zwalczania podwodniaków. Od ósemki już mamy bardzo fajne, mocne e, samoloty. Cały czas mamy tutaj dodatkową, którą nawet jak nie wiemy, że jest podwodniak, to ona nam się aktywuje i zacznie go klepać. Mamy tutaj sonar, najlepszy w grze, a sonary są straszne dla okrętów podwodnych. To jest najgorsza broń. Nie można podpłynąć na peryskopowej, nie można podpłynąć na dwa kilometry do okrętu na każdej głębokości. To jest tragedia. To jest po prostu tragedia. Zobaczcie, tutaj torpeduję sobie Grafa Spee, wypłynął też podwodniak, od razu dodatkowa jest zaznaczona sobie łupie, jeszcze dostał z dział. Znowu mu poprawię z dwóch samolotów. I, i taka była opowieść tego, tego podwodniaka. On miał jeszcze prąd, więc płynął sobie tak, bo myślał, że nikt go nie zaskoczy. I teraz tak, mamy taką sytuację tutaj, zobaczcie. Jest sobie Kansasik, calutki, sześćdziesiąt siedem tysięcy. To jest moment, w którym jeszcze można się zastanowić, czy my to przeżyjemy, czy nie i jak zagrać. Można się przygotować do, do tego typu akcji. Zobaczycie też na mapę. Sytuacja była naprawdę słaba. Najpierw tutaj mamy jeden krążownik, tutaj jeden okręt, tu jeden okręt i tutaj, więc no jest słabo. W pewnym momencie, jak tutaj będziemy, będą nas mogły strzelać, jeśli będziemy mieli pecha, cztery okręty.
Więc co robić w takiej sytuacji? Dużo osób by już tutaj zaparkowało, nie? Skręciło, schowało się za wyspę, przygotowało torpedy, bo z tej strony puściłem, z tej jeszcze mam, że jak gościu będzie wypływał, to się go storpi, walnie z dział i luz. To nie jest złe mm, rozwiązanie. No ja oczywiście nie gram zbyt defensywnie, przez to często, gęsto gdzieś położę grę, ale lubię, lubię grać ofensywnie i możecie zobaczyć, jak pograć ofensywnie w takiej sytuacji. Więc lecimy. Teraz tak, tu są działa bodajże Kansas ma kurczę, chyba trzysta osiemdziesiąt, może, może ma czterysta nawet. W każdym bądź razie robimy w ten sposób, że ustawiamy się, jak już sobie postrzelamy, bo on strzelił wcześniej, więc musi przeładować. Zawracamy już tutaj, to jest fajna, dosyć zwrotna jednostka, jesteśmy o wiele zwrotniejsi od niego. Ustawiamy się przodem, tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt z przodu, więc nie powinien nawet jak będzie strzelał zrobić nam jakiejś krzywdy. A poza tym większość okręt, zobaczcie, widzicie, gdzie strzelił? Poszły same dingi. Większość graczy nie umie grać na blisko. I teraz tak, tutaj jeszcze sobie możemy postrzelać. Coś weszło i od razu zawracamy. Od razu zawracamy, bo tutaj mamy wyrzutnię, którą musimy użyć, jeśli chcemy wygrać tą grę. Inaczej nie wygramy. Więc wyrzutnia już sobie się namierza, odległość jest śmieszna, przeciwnik nie ma szans tego wyminąć, widzicie. Kansas jest jeszcze, tak jak mówię, mało zwrotny, wszystko złapał, do widzenia. I teraz <laughs> hapsa już mamy nie za wiele, więc sobie jeszcze strzelamy ile możemy tutaj i chowamy się za wyspę. Tam jest jeszcze Bismarck z lewej strony. Tutaj mamy krążownik, który na szczęście nie ma jakiegoś tam super pola bicia do nas i się cały czas wycofuje. Więc tutaj chwila na naprawy. Można też oczywiście było się schować tutaj i poczekać, tylko nie byłem pewien, czy mi Bismarck nie wypłynie. A torpedy teraz pierwsze mi się ładują z tej flanki. Więc jak mi wypłynie, nie mógłbym go za bardzo storpedować, chyba że właśnie jakby teraz wypływał, to mógłbym mu teraz wypuścić jakieś torpedy, ale Bismarck ma sonar i jakby to nie było z bliska, to szanse nikłe, szanse nikłe. Więc tutaj bardziej robimy naprawkę, znowu robimy kółeczko, znowu ustawiamy się przodem i robimy powtórkę z tego, co było. Eee, chyba mi się najwięcej razy udało trzy razy zrobić takie nawroty, takie kółeczka, jak ekspiłem ten okręt. No, no fajna zabawa, ja lubię, ja lubię taką grę na blisko, dlatego te pancerniki są, są, są ciekawe pod tym względem, ale no je się łatwo otwiera. Zobaczcie, zobaczcie też, jakie te działa są nieprzewidywalne. Tu nie było pełnej burty, by się wam mogło wam wydawać, że była pełna burta, ale nie było. Zobaczcie, on jeszcze odbija. Widzicie? Tu nie ma pełnej burty. Pełna burta, bo jakby on stał tak.
Więc on był leciutko skontowany, w momencie strzału jeszcze bardziej i dlatego tutaj no, ja wiem, że powinno polosować, teraz znowu sobie strzelam, ale no, czasem losuję cytki, czasem nie. Te działa są dosyć chimeryczne i nie ma tutaj jeszcze minus siedem do celności. Jak widzieliście, torpiłem na przyspieszanie tego Fuso, bo widać, że on już tutaj hamuje i będzie szedł do przodu. Bierzemy większą poprawkę na przyspieszenie, bo te torpedy są bardzo wolne, więc tutaj to, co podpowiada Wargaming, to, to, to nie, to nie. Tutaj <laughs> jeśli chodzi o podpowiedzi, to niekoniecznie. Prawie się ukryłem, tutaj ten Bismarck mnie dobił. I jeszcze można by było znowu się naprawić i znowu coś pograć, ewentualnie popłynąć już dalej i trochę ich męczyć od tyłu, no ale jest jak jest. Więc ta bitewka, myślę, że dosyć dużo takich akcji było ciekawych na flance i tak się właśnie gra tym okrętem. On się wtedy najlepiej sprawdza i no robicie całkiem sporo, bo jesteście dużym zagrożeniem dla, dla, dla przeciwnika, który ten grad pocisków zawsze coś robi. Zobaczcie, dodatkowa dwadzieścia, pożary dwadzieścia siedem. Dobra, teraz druga bitewka. I lecimy. Jak widzicie, mapa też z dużą ilością wysepek. Też jestem na flance i też mam tutaj już jakieś niszczyciele. Trosze, troszkę okrętów do mnie strzela, ale rzuciło już na wyższe tierki. To się jeszcze i tak mogło rzucić o wiele gorzej, bo tu jest dziewięć siedem losowanie, a nie dziesięć osiem. <clears throat> Tyle, tyle szczęścia. Niemniej, zobaczcie, tutaj przeciwnik się zupełnie inaczej rozstawił. Problemem jak zawsze jest, jest niszczyciel, który gdzieś tutaj torpi, coś kombinuje. Ale mamy, zobaczcie, troszkę tych okrętów tutaj. Znowu pięć. Zobaczcie, jestem przed niszczycielem. No ja, ja za ostro gram tymi pancernikami. Ja cały czas, mówię, cisnę równo. E, więc no staram się, żeby ta dodatkowa ostro tłukła, żeby torpić na blisko. Prze, prze, przedobrze zawsze, zawsze przedobrze, mówię, za, za ostro cisnę. Zobaczcie, jak tutaj mm, Fidżi. Wydaje mi się, że celowanie nie było złe, ale te Fidżi no, nie, nie chciało dostać. Może tam ciutkę wyżej powinienem yy, strzelać. Niemniej w te Fidżi natłukłem ołowiu sporo. Zobaczcie, znowu, jak jest za dużo przeciwników, mamy tutaj te góreczki, możemy się za nimi schować. <clears throat> Wizja siada, więc okręt trochę odpoczywa. To najlepsze jest to, że mówię, wszystko wieje. Musiałem się tutaj wycofać, bo nie poszła ze mną praktycznie nikt. Sam Zobaczcie, tutaj ten Scharnhorst już idzie, idzie za ostro. Te Fidżi też i Brest, wydaje mi się, że trochę za ostro cisną. Jak robicie tego typu akcje, dużo ludzie mają taki symptom, że o, zaraz, zaraz będzie free frag. On już ma mało H P ku dwadzieścia tysięcy, trzeba go dobić. Jest coś takiego, mnóstwo ludzi do was zacznie strzelać, jak będziecie mieli mało hapsa. Każdy będzie chciał ukraść takiego fraga. Jest, jest to w tej grze, że jak macie dużo H P ków, za bardzo nikt was nie strzela. Jak macie mało, nagle strzela pół mapy. Pewnie większość z was właśnie potakuje główką, że no owszem, owszem i kradną. Jak najbardziej, więc zauważcie, że Zieten, kiedy ucieka, strzela z dwóch trzecich swoich baterii. Bo ma dwa działa z tyłu, które sobie bez problemu nie przeszkadzają i strzelają. Więc to jest też okręt, który bardzo fajnie sobie radzi uciekając. Dużo osób tego nie wykorzystuje, a, a powinno, bo on atakując ma tylko dwa działa. Musi się ostro e, obrócić, no nie ostro, ale, ale musi się trochę obrócić, żeby strzelać z większej ilości dział. Więc <clears throat> tutaj można tym okrętem grać właśnie w ten sposób. Tylko no trzeba uważać, trzeba nie przedobrzyć. Jak pójdziecie gdzieś za daleko i nie macie planu odwrotu, no to kiszka, to już tam zginiecie. Um, a tutaj ważne jest, żeby jeszcze cofnąć się <laughs> i mieć okręt. O, niby nic, ale jednak dosyć istotna sprawa, bo można się cofnąć za późno i już nie dopłynąć do jakiejś wyspy. On jest naprawdę miękki, to są miękkie okręty. Może wam też tutaj stać ktoś, kto was zablokuje, więc dobrze, że okręt zniknął akurat z pola widzenia. <clears throat> Ale najważniejsze jest to, żeby tym okrętem właśnie się wycofywać. To jest dosyć istotne. To nie jest jednostka, która może pchać, pchać, pchać i cały czas mieć dużo hapeków. No nie. Tym trzeba robić takie dosyć szybkie, intensywne, ostre akcje. Zwrotkę, chodu. Schować się, trochę naprawić, znowu wyskoczyć, poklepać trochę i znowu się schować. Wtedy ten okręt jest naprawdę fajny, nieźle działa i wkurza przeciwników i może zrobić więcej, bo on nie może być za dużo widoczny. Widzicie, jak, jak zbierają te pancerniki. Na dziewiątce i dziesiątce jest to samo. Schlieffena można otworzyć bardzo szybko. Jak tam dwa, trzy dobre pancerniki zaczną w niego łupać, to jest parę salw i gościa nie ma. Dlatego trzeba tymi okrętami kombinować. To są okręty do gry kombinacyjnej. Jak nie umiecie grać kombinacyjnie, nie będziecie dobrze grali na tych okrętach. Jak nie umiecie czytać mapy, nie śledzicie mapy, nie sprawdzacie, gdzie jest jaki przeciwnik, jakie są kąty bicia, sorry. No to są okręty dosyć, przynajmniej dla średnio zaawansowanych. Nie polecam ich dla nowych graczy, bo się na nich nie odnajdą i będą myślały, że pancerniki mają słabe opancerzenie i się nędznie sprawują. <clears throat> I że będą miały torpedy i tak dalej. No to, owszem, kilka pancerników torpedy ma, teraz te brytyjskie nowe Jakieś tam szarhorsty, ale tak ogólnie pancerniki nie mają torped. Dużo pancerników nie ma dobrej dodatkowej, dużo pancerników ma niezłe opancerzenie, mocne działa, część nawet celne, o zgrozo, i <clears throat> gra się nimi zupełnie inaczej, albo gra się nimi bardziej naprzód, albo na daleko, nie skraca się. Więc to nie są dobre pancerniki do gry na początek. One są naprawdę ciekawe, one dają dużo możliwości, dają dużo frajdy, no bo tutaj i możemy potorpić, i postrzelać, i dodatkowo coś pohuczy, więc jest spoko. Ale pamiętajcie też, że lotniskowce bardzo też łatwo otwierają te pancki. Tutaj nie mamy na tyle mocnej przeciwlotniczej artylerii, że no, samoloty będą ginąć na tyle dużo, że lotnia stwierdzi, nie no, więcej tracić nie mogę. No nie. Tutaj nie dość, że torpedy z samolotu będą zadawać dużo, bomby będą zadawać dużo, rakiety tak samo, bo nadbudowa jest dosyć spora i mięciutka, więc lotnia może was strasznie karać. Więc czasem warto też się przytulić do jakichś dwóch okrętów, żeby sprzężyć pelotę i, i lotnia się odpierdzieliła, mówiąc krótko. No, tak to wygląda, nie inaczej. Więc fajny okręt do wspierania swoich. Jest to jeden z nielicznych pancerników, który musi grać na przodzie, żeby dużo zdziałać. Jest on fajnym wsparciem zarówno dla krążowników, które grają na blisko, zarówno dla niszczycieli, bo jak płynie i zacznie tutaj wszystko strzelać, jeszcze po torpicie, włączycie sonar, więc pokażecie dla swoich tutaj w okolicy, gdzie są torpedy, gdzie są jakieś podwodniaki. Bardzo fajne okręty wsparcia. To są chyba najlepsze pancerniki wsparcia. Ale jak widzicie, nie ma ich za dużo. Nie ma ich za dużo. Szlifenów oczywiście trochę jest. Trochę graczy zrobiło, nauczyło się grać. Ale na tych niższych tierach ja nie widzę. Nie widzę tego dużo. Według mnie mnóstwo graczy się od tego odbija, bo źle tym gra. No i tak to wygląda, nie inaczej. W poprzedniej bitwie, jak widzieliście, cytadel nie było wcale. W tej, jak widzicie, już są trzy. Więc tak jak mówię, to nie jest tak, że te działa nie cytadelują. Absolutnie nie. Po prostu są bitwy, gdzie wchodzi lepiej, a są bitwy, gdzie nie wchodzi wcale. I tyle. Więc należy to mieć na uwadze, że tutaj dużo obrażeń musimy też starać się zrobić z dział dodatkowych i z torped też należy próbować. Na wyższych tierach mamy więcej tych torped i są jeszcze ciekawsze, więc trzeba, trzeba torpić i tyle. Jak widzicie, biorę sobie pancernikiem kapa, jest to widok rzadki, wręcz niespotykany, ale można, naprawdę, do wszystkich graczy na pancernikach teraz mówię, można, naprawdę można. Trzeba tylko chcieć. Oczywiście wszyscy od razu do mnie strzelają, jeśli tylko mnie widzą. No tak to wygląda. Tutaj rzecz jasna, jak widzicie, przeciwnik ma już gigantyczną przewagę. Nie dość, że ma wszystkie kapy, to jeszcze No teraz już nasz na, z Crossfire'a na, na parze jak chce. A my jesteśmy skoncentrowani już w jednej czwartej mapy, więc to jest, to jest zawsze tragedia, umówmy się. To jest już tylko dobijanie e, przeciwnika. E, rzadko kiedy się udaje z czegoś takiego wyjść, przełamać to. Mm, najczęściej może się to udać wtedy, kiedy no, pchnęlibyśmy dół po prostu. Tam jest jeden okręt i wzięlibyśmy połowę mapy tą prawą, e, czyli no, zniszczylibyśmy sobie ten okręt i mielibyśmy tą połowę mapy tam. A przeciwnik, no, przeciwnik tak naprawdę już jest tylko tutaj, a my jesteśmy tutaj, więc dobrze jest opływać, żeby tu był jakiś nasz okręt, tu, tu jakiś nasz okręt i wtedy można strzelać z różnych kątów przeciwnika. Na tym to polega, żeby to wygrywać. Ten, kto to wie i dąży do takiego mm, otoczenia przeciwnika, ten wygrywa gry. Tyle. Tak to, tak to wygląda, moi drodzy, i nie inaczej. Oczywiście, zobaczcie, znowu strzelanie na daleko z tego pancernika. No jest tragedia. No to nie jest okręt do strzelania na daleko. To jest okręt do strzelania na, na blisko, na średnim dystansie, wtedy sprawdza się w miarę fajnie. A tak to niestety, no, można tak sobie postrzelać na daleko, owszem, z niego. E, może nawet bardziej się opłaca z obeków, żeby trochę celniej to strzelało. Czekając na jakąś sytuację, okazję, żeby gdzieś wejść do bitwy. I, i, i tyle, ale no nie zrobicie z tego jakichś kosmicznych obrażeń, nie wspomożecie jakoś nie wiadomo jak teamu. Ten okręt nie jest do tego. Ja wiem, że trochę graczy tak <laughs> gra też, widziałem, że niektórzy całą grę tymi pancernikami stoją z tyłu i strzelają jak zwykłymi pancernikami. To jest tragedia. <clears throat> No ale jest jak jest. E, tutaj okno życia spore się w tych torpedach zrobiło. Widzicie, wygląda jakby były wystrzelone w ogóle z dwóch wyrzutni osobno. No cóż. Zobaczcie niemniej, jak dodatkowa szybko się tutaj rozkręca. Jak szybko te Richelieu tutaj przy pomocy jeszcze dwóch okrętów bodajże został rozłupany. To naprawdę trwało bardzo krótko. A to był pancernik, więc no nie jakiś okręt taki do bicia. I ustawiał się w miarę. Nie no, ustawiał się... Nie, nie miał się jak ustawić. Ustawił się do mnie przodem, to ustawił się bokiem do dwóch innych okrętów. I to jest właśnie to. Atak z dwóch kierunków. Nie można się za dobrze ustawić. Zawsze komuś możemy pokazać burtę, a, a jak mamy ostrzał z trzech kierunków, to już w ogóle się nie można dobrze ustawić. <clears throat> No i tyle. Dlatego zawsze fajnie jest atakować yy, przynajmniej we dwóch na jakiś okręt z dwóch kierunków. I wtedy będziecie go mocno klepać. Widzicie, ta bitwa, yy, wydawałoby się, że no, jesteśmy już na mocno skreślonej pozycji, ale przez to, że poszliśmy tutaj w dół, tak jak mówiłem, rozwaliliśmy ten okręt, yy, niszczarka wzięła kapa, Jeszcze jako tako to wygląda. Mają jedną dziewiątkę. Zobaczcie też ten okręt. To są, to są okręty, które kładą grę tak naprawdę. Widzicie gościa? Co on tu robi? W kogo on tu będzie miał bicie? On nie ma nigdzie zasięgu. Jego zasięg jest gdzieś tutaj. Nie wiadomo, no jak widział, że już tutaj wszystko pada, powinien skracać do środka i starać się coś zrobić, więc mm, tego typu, tego typu zachowania są notorycznie widywane w bitwach. No niestety, tak, tak to wygląda. Cóż, przyspieszymy teraz, żeby wam pokazać znowu jakąś akcję, ewentualnie jak mnie rozwaliło, żeby... Ach, już się pojawiła akcja, szybka akcja i szybki port. Zobaczcie, wyskoczył mi tutaj okręcik, niszczyciel, który no jest w genialnej pozycji. Nie mogę go zniszczyć z tego względu, że mm, za dużo hapsa. Dopiero teraz zrobił błąd, ale oczywiście torpedowanie było w twarz i do widzenia. No już się tego nie, nie wyminie. Jakbym miał tutaj jakiś znak ostrzegawczy, wrzuciłbym sonar. Co powinienem robić wtedy? Zakręcić. E, jakbym użył tutaj sonaru i wyskoczyłby mi gdzieś tutaj ten okręt, to powinien od razu robić wrotki i się wycofywać. Na, na sonarze go ewentualnie spocić, jakby wypłynął, zaznaczyć dla dodatkowej, przełączyć na obeki, strzelać z obeków, ewentualnie posłać jeszcze torpedy, nawet żeby mu tylko przeszkadzały i wiać. I bym to przeżył, on by mnie nie storpił, bo odchodząc od torped bez problemu się wymija. I taki niszczyciel już nie zdąży zawrócić, nie zdąży nic zrobić, zostanie zjedzony. No oczywiście to, to jest, to jest sytuacja, w której wiecie, że taki okręt na was idzie. Jak nie wiecie, tak jak on tutaj fajnie wyskoczył, było pozamiatane. Było pozamiatane, bo jakbym nawet zaczął teraz odbijać, to jeszcze szybciej by mnie torpił, bo jeszcze szybciej by mnie miał bokiem i pozamiatane. Tyle. Tak wygląda gra na tych okrętach. Według mnie Zieteny są już całkiem, całkiem, no oczywiście na dziesiątki przekopane, ale życie. Wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam standardowo na stream, na streamy o dziewiętnastej trzydzieści. Trzymajcie się. Bye bye.